No tęskniłam, bo tęskniłam za moimi przyjaciółkami, za koleżankami, za panią, za kolegami.
Trochę jest tak, jakbym od nowa poznawała przyjaciół i tak wszystko jest jakby nowe, jakby od początku.
Ale fajnie.
Mhm. Lepiej niż online, bo wtedy można się spotkać normalnie, żywo.
Lepiej w szkole.
Dlaczego?
No bo widzę tu swoich kolegów.
No, lekcje online to nie to samo, co kontakt z żywym dzieckiem, tak? Obserwowanie ich emocji, rozmowa z nimi. To jest to, czego my, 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 my pragniemy w pracy właśnie z uczniem. Nie wiem, to zależy od ministerstwa.
Dzieci na przerwę nie, nie wychodzą, żeby się mieszać ze sobą, tak? Tylko każdy nauczyciel uczący w danej klasie po prostu z tymi dziećmi, jeżeli jest to nauczyciel wychowawca, to wcześniej robi przerwę, żeby po prostu nie było takiego tłoku na korytarzach.